Jeszcze raz jedzie, tak?
Tak, treningowo już teraz. No. Muszę kupę zrobić. Że dzisiaj wszystkie atrakcje zaliczone.
A co on mówi wtedy?
No nie wiem, jakieś się, wiesz, spina pewnie bardziej, czy coś. Nie wiem, jak koń sygnalizuje. No, ewidentnie da się to poznać.
<laughs> Może po prostu na pełnym jechał, dlatego ciężko było.
<laughs> Na pełnym baku. Nie, nie.
Tak, no ciężko mu było.
Może to, wiesz, on też... Wszystko się tak szybko wydarzyło i on się nie zapoznał z torem.
No. No.
Wiesz, i też to jest nienormalne dla niego, nie? Więc niestety problem się zaczął od tego za późnego wejścia.
Przez trójkę przeszedł teraz, nie?
Tak, to przeskoczył. Teraz już w lepszym tempie idzie. No musiał się przyzwyczaić do toru, rozgrzać opony i wiesz, i lepiej od razu.
No.
Że ten przejazd treningowy się nie liczy do, wiesz, to jest tylko nie do, jakby do zawodów, tak? Tylko tak. O. Ale zawsze treningowo.
Dawaj. Jedziemy.
Niestety, tak to prosty błąd na początku i z tym późnym nieporozumienie jakieś. Też dyszy, nie? Już się zgrzeją. Zakręt jest. Brawo. I koniec. Super, brawo.
I w przejeździe treningowym zawodniczka obie fazy pokonała bezbłędnie. Czas drugiej fazy to jest 30 sekund i 50 sekund.